Witajcie kochani, dzisiaj robimy sałatkę jarzynową. Mam tutaj selera kawałek, pasternaka, marchewkę i ziemniaczki, a tutaj obok gotują się jajka. Znaczy jeszcze się nie zagotowało. Od zagotowania wyłączam i trzymam 10 minut. I wtedy daję do zimnej wody po 10 minutach. A warzywka będą się gotowały jakieś 25 minut od zagotowania. To zależy właśnie od wielkości, także do miękkości. No i kochani, warzywka ugotowane, zostawiamy do całkowitego przestygnięcia. Dopiero będziemy obierać i kroić, robić sałatkę. No i kochani, warzywka obrane, przestudzone. Powiem Wam, co będę potrzebowała, co znaczy dodam do mojej sałatki. Ziemniaczki, pasternak, marchewka, seler, czerwona cebulka, jabłuszko takie dosyć kwaskowe, 5 jajek, groszek, odcedziłam go i korniszonki. My damy korniszonki, polskie ogórki, korniszonki. To są główne składniki. No i oczywiście sól, pieprz. No i potem doprawimy sosem na bazie majonezu. Najpierw wszystko to pokroję i wrzucę do tej michy. Także zabieram się za krojenie. No i kochani, kroję ostatni składnik, czyli cebulkę. Chcę ją drobno pokroić. I za chwilkę będziemy przyprawiać i dodawać sos. Wszystko mam już pokrojone. No i wszystko mamy w misce. Dodałam jeszcze właśnie groszek. Delikatnie przemieszam, bo chcę teraz doprawić. W ogóle nie dawałam soli, także trzeba dać troszkę soli. Później jeszcze doprawiamy, bo wszystko jest słone. Majonez. Śmietany troszkę damy, troszkę chrzanowego majonezu. Tak będziemy wszystkiego po troszkę dawać, próbować. Ja zawsze daję tak łyżkę śmietany kwaśnej. Musztardy. Musztardę mam jakaś Old Fashion Dijon. O, jakaś taka Dijon, Old Fashion. Stary jakaś przepis stary. Dodamy i tak gdzieś tyle. Ten nasz majonez chrzanowy, który bardzo lubimy. Też go dajemy. No i tym razem mamy jakiś taki majonez na oliwkach, olej, znaczy oliwa. I pisze, że są jajeczka free run, czyli wolnego wybiegu. To trochę zdrowszy. No i dajemy majonezu też. Teraz wszystko wymieszamy i zobaczymy, czy potrzeba dodać. Prawdopodobnie jeszcze majonezu dodam. Teraz muszę to wszystko dobrze wymieszać.
Kochani, sałatka pyszna, akurat nic nie brakuje. Dodaliśmy odrobinę tylko pieprzu. Teraz przykryję ją i włożę do lodówki do schłodzenia. A do sałatki będzie pyszny pstrąg.
Pstrąg tęczowy, kochani.
Mamy dwa takie filety. Kosztowały 26, był na special na 50%, także daliśmy tylko 13 dolarów. No to chowamy sałatkę.
Dwa fileciki pyszne.
Sałatkę chowamy, zabieramy się za pstrąga. No i kochani, sałatka przegryza się smaczkami w lodówce, a teraz będziemy piekli rybkę. Rybka umyta, wyczyszczona, teraz ją musimy przyprawić.
Kochani, ja rybkę czyściłem. To są fileciki ze skórą, bo ja skórę zawsze zjadam, ale powiem wam, że w tych filecikach jeszcze znalazłem chyba z 10 ości.
Tutaj chyba nie? Tłuszcz właśnie wyjmowałeś, widziałam właśnie.
Tutaj są przeważnie na samym początku, bo jak jest obcięta, to tam zostają kawałeczki.
Tak, były oście. No bo to maszyny chyba robią, prawda?
I tutaj w tym filecie były dwie, tu na samym dole.
Dobrze,
I tutaj było chyba ze 6 jeszcze takich małych.
ja teraz przyprawiam sól. Dobrze, że właśnie sprawdziłeś. To można spokojnie jeść, nie trzeba, wiesz, uważać, czy tam ość może być.
No, jestem wędkarzem, to wiem, gdzie są.
I pieprz. Piec nagrzewamy na 200 stopni. Myślę, że będziemy piekli na razie 30 minut. A potem sprawdzimy, bo jeszcze potem posmarujemy ją sosem teriyaki. Troszkę daję oliwki. Ja popryskam tylko.
Rybka i tak jest tłusta, ale oliwka jest dobra.
Tak, tak, ale lekko. I odrobinę soku z cytryny. Tak, odrobinę. A, pesteczki są.
Nie szkodzi, wybierzemy.
Nie szkodzi, ja je złapię. I teraz to wszystko tak rozetrę. I tak jak powiedziałam, do pieca na 30 minut na razie, na 200 stopni.
Piękne fileciki z pstrąga tęczowego.
Tak. Prawda?
Kochani, rybka prawie, prawie dochodzi.
30 minut, ale wiesz co, posmarujemy może teraz ją.
Możemy posmarować.
Tak.
Posmarujemy sosem, który my bardzo lubimy.
Kochani, ja tutaj gdzieś mam. Mam sobie do tej buteleczki, dałam troszkę miodu. Tak płaską łyżeczkę miodu i sos sojowy. Będzie łatwiej nam to tym smarować.
I smarujemy. Pstrąg tęczowy.
Tak, tylko tak.
Pyszna rybka.
I podpieczemy jeszcze z 10 minut, prawda? Żeby się ładnie zarumieniła.
10-15 minut. Ile już jest? 30?
30 minut.
No takie.
Daję na 10 minut i sprawdzimy po 10 minutach.
Ja to przeważnie lubię tak 50 minut.
No zobaczymy, nie chcesz takiej suchej. No kochani, rybka gotowa. W sumie piekła się 45 minut. Ale pysznie wygląda, pysznie pachnie.
Jest bardzo gorąca.
Zabieramy się za jedzenie, kochani, za chwileczkę. Jak tylko rybka przestygnie.
A do rybki zrobiłam znowu pieczarki. Tak nam posmakowały, wczoraj robiliśmy, że dzisiaj powtórka. No i troszkę sałatki. Ja sobie dołożyłam jeszcze korniszonka, dlatego dałam osobno. No i za chwilkę
Sałatka i grzybki, tak jak wczoraj, ze szpinakiem i
jajeczkiem
jajeczkiem z przepiórki.
i serkiem na ostygnięcie rybki.
Czekamy. Rybka przestygnie i za chwilkę zabieram się za jedzenie, kochani. Wam bardzo dziękujemy za oglądanie. Trzymajcie się.
Smacznego i do następnego. Ja spróbuję grzybka.
Dokładnie. O, grzybka spróbuj, kochani.
Tak, te grzybki są przepyszne.
Czy smakuje tak samo jak wczoraj?
O, jakie pyszne te grzybki.
Cudne.
Pycha.